Cześć wszystkim! Dziś zagłębiamy się w podsumowanie sezonu dwa Heartstopper. Przygotujcie się, bo ten sezon jest pełen emocji, odkryć i mocnych momentów z naszymi ulubionymi postaciami. Sezon zaczyna się od Nicka, który staje przed presją wyjścia z szafy, jednocześnie ukrywając swój związek z Charliem. Podczas podróży do Paryża ich miłość kwitnie, a napięcie romantyczne między Tao a Elle zaczyna rodzić pytania o ich przyjaźń. Później Nick zaprasza Charlie'ego na kolację, podczas której zbliżają się do siebie, ale Nick wciąż zmaga się z pragnieniem ujawnienia swojego związku przyjaciołom i rodzinie. Podczas gdy Charlie walczy ze swoimi własnymi niepewnościami, Nick podejmuje krok naprzód, rozmawiając o swoim związku z bliskimi, otwierając drzwi do nowych dyskusji i emocji. Podróż do Paryża wciąż przynosi intensywne momenty między wszystkimi postaciami, a Tao i Elle konfrontują się z prawdziwymi uczuciami. Po powrocie do Anglii Nick i Charlie muszą zmierzyć się z zewnętrznymi osądami, podczas gdy Tao i Elle w końcu podejmują decyzję o rozpoczęciu związku. Sprawy komplikują się, gdy Nick wychodzi z szafy, co powoduje napięcia w jego grupie przyjaciół, ale Charlie pozostaje przy nim jako filar. Ostatecznie sezon kończy się piękną nutą pojednania i akceptacji. Nick i Charlie decydują się żyć otwarcie w swoim związku, a Tao i Elle również wkraczają na nowy etap swojego związku. Sezon zamyka się postaciami, które wszystkie dorosły i nauczyły się lepiej akceptować siebie i otwierać na innych, co zwiastuje jeszcze więcej ewolucji w kolejnych sezonach. Dziękujemy, że śledziliście to podsumowanie sezonu dwa Heartstopper. Jeśli się podobało, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i podzielić się swoimi ulubionymi momentami w komentarzach. Pozostańcie z nami, aby zobaczyć więcej treści, a do zobaczenia wkrótce na nowej przygodzie.